Dziś porozmawiamy o kluczowych nawykach, które mogą decydować o naszym sukcesie finansowym. Czy zastanawialiście się kiedyś, dlaczego niektórzy ludzie osiągają finansową stabilność i sukces, podczas gdy inni tkwią w stagnacji? Sekret tkwi często w codziennych nawykach, które kształtują nasze decyzje i podejścia do pieniędzy. W tym filmie przyjrzymy się 15 nawykom, których unikanie może być kluczem do osiągnięcia finansowej niezależności i osobistego rozwoju. Gotowi na transformację swojego podejścia do finansów? Zaczynamy! Nawyk numer 1. Życie na kredyt. Polega na ciągłym korzystaniu z kredytów i pożyczek, aby finansować codzienne wydatki oraz luksusowe zakupy. Osoby żyjące na kredyt często nie zważają na wysokość odsetek i kosztów obsługi zadłużenia, co prowadzi do narastania długów i trudności w spłacie. Brak świadomości finansowej i planowania budżetu sprawia, że kredyty stają się pułapką, z której trudno się wydostać, blokując możliwość oszczędzania i inwestowania na przyszłość. Nawyk numer 2. Brak budżetowania. Brak regularnego śledzenia i planowania wydatków prowadzi do nieefektywnego zarządzania finansami osobistymi. Osoby nieprzyzwyczajone do budżetowania często nie mają kontroli nad tym, ile pieniędzy wydają na różne kategorie, takie jak jedzenie, rozrywka czy opłaty miesięczne. Bez jasno określonego budżetu trudno jest świadomie oszczędzać i inwestować na cele długoterminowe. Zaniedbywanie tej umiejętności często prowadzi do sytuacji, gdzie każdy miesiąc kończy się na wypłacie, a oszczędności są minimalne lub wręcz ich brak, co utrudnia budowanie finansowej stabilności i osiąganie celów życiowych. Nawyk numer 3. Zakupy pod wpływem impulsu. Polegają na podejmowaniu decyzji zakupowych bez wcześniejszego planowania i rozważania konsekwencji finansowych. Osoby skłonne do zakupów bez opamiętania często podejmują decyzje pod wpływem chwilowych emocji, reklam czy presji społecznej. Efektem tego jest częste wydawanie pieniędzy na przedmioty, które nie są rzeczywiście potrzebne lub których wartość szybko mija. Brak kontroli nad impulsywnymi zakupami prowadzi do nadmiernej konsumpcji, zmniejsza oszczędności i utrudnia osiągnięcie długoterminowych celów finansowych. Dlatego ważne jest rozwijanie świadomości zakupowej i umiejętności kontrolowania impulsów, aby efektywnie zarządzać swoimi finansami. Nawyk numer 4. Konsumpcja ponad miarę. Polega na wydawaniu więcej pieniędzy, niż się zarabia, często na luksusowe artykuły i dobra materialne. Osoby angażujące się w nadmierną konsumpcję często przywiązują dużą wagę do posiadania najnowszych produktów, markowych ubrań czy drogich gadżetów, nie zważając na ich rzeczywistą potrzebę czy finansowe konsekwencje. Taki styl życia może prowadzić do zadłużenia, braku oszczędności oraz utrudniać osiągnięcie długoterminowych celów finansowych. Zamiast tego, warto kłaść większy nacisk na świadome wydatki, budżetowanie oraz inwestowanie w rzeczy, które przynoszą rzeczywistą wartość i satysfakcję, a nie tylko chwilowy komfort. Nawyk numer 5. Brak oszczędności. Brak nawyku regularnego odkładania pieniędzy na oszczędności jest jednym z głównych czynników prowadzących do finansowej niepewności. Osoby nieprzyzwyczajone do oszczędzania często żyją z dnia na dzień, wydając większość swoich dochodów na bieżące potrzeby i przyjemności. Brak budowania poduszki finansowej na nieprzewidziane wydatki czy sytuacje kryzysowe może skutkować koniecznością zadłużania się lub wycofywania środków z innych źródeł, co powoduje dodatkowe obciążenie finansowe. Dlatego kluczowe jest rozwijanie nawyku regularnego oszczędzania, nawet jeśli kwota jest początkowo niewielka, aby móc zapewnić sobie bezpieczeństwo finansowe i elastyczność w zarządzaniu swoimi finansami. Nawyk numer 6. Unikanie inwestowania. Brak zaangażowania w inwestowanie swoich oszczędności może prowadzić do utraty potencjalnych zysków oraz niezdolności do zabezpieczenia się na przyszłość. Osoby unikające inwestycji często trzymają swoje pieniądze w nisko oprocentowanych kontach oszczędnościowych lub nie lokują ich w inne instrumenty finansowe, które mogłyby generować dodatkowy dochód. Zaniedbywanie inwestycji może ograniczać możliwości budowania majątku oraz zabezpieczania się na wypadek nagłych wydarzeń życiowych. Dlatego ważne jest edukowanie się na temat różnych form inwestycji i rozważanie możliwości, które odpowiadają indywidualnym celom finansowym i tolerancji na ryzyko, aby móc efektywnie zarządzać swoimi środkami. Nawyk numer 7. Brak planowania emerytalnego. Nieplanowanie na przyszłość finansową, szczególnie jeśli chodzi o emeryturę, może prowadzić do poważnych trudności w późniejszym życiu. Osoby, które nie mają wyznaczonego planu emerytalnego, mogą mieć trudności w utrzymaniu standardu życia po przejściu na emeryturę. Brak regularnego odkładania pieniędzy na fundusz emerytalny lub inne formy oszczędności na starość może skutkować koniecznością pracy na późniejszym etapie życia lub zależnością od innych osób. Planowanie emerytalne jest kluczowe dla zapewnienia sobie spokojnej starości i realizacji życiowych marzeń po zakończeniu aktywnej kariery zawodowej. Dlatego warto rozważyć konsultacje z doradcą finansowym i zacząć inwestować w plan emerytalny jak najwcześniej, aby móc cieszyć się stabilną sytuacją finansową w przyszłości. Nawyk numer 8. Negatywne otoczenie. Wpływ negatywnych relacji i otoczenia może mieć istotny wpływ na nasze decyzje finansowe i osiągnięcia życiowe. Osoby, które otaczają się toksycznymi lub pesymistycznymi ludźmi, mogą być bardziej narażone na przyjmowanie negatywnych wzorców zachowań finansowych, takich jak nieodpowiedzialne wydawanie pieniędzy lub brak ambicji zawodowej. Negatywne otoczenie może także ograniczać nasze aspiracje i motywację do dążenia do sukcesu finansowego, utrudniając rozwój osobisty i zawodowy.
Dlatego warto świadomie budować pozytywne relacje oraz otaczać się ludźmi, którzy wspierają nasze cele i zachęcają do rozwoju, aby móc osiągać lepsze wyniki finansowe i osobiste. Nawyk numer 9. Brak samodoskonalenia. Nieinwestowanie czasu i zasobów w rozwój osobisty oraz zawodowy może prowadzić do stagnacji w karierze i ograniczenia możliwości finansowych. Osoby, które nie ciągle się uczą, zdobywają nowe umiejętności czy poszerzają swoją wiedzę, mogą mieć trudności z adaptacją do zmieniających się warunków rynkowych i zawodowych. Brak inwestycji w rozwój osobisty może również utrudniać zdobywanie nowych okazji zawodowych oraz awansowanie w karierze. Dlatego istotne jest regularne doskonalenie się, uczestnictwo w kursach, czytanie książek z dziedziny zainteresowania oraz budowanie sieci kontaktów zawodowych. Inwestowanie w swój rozwój osobisty pozwoli na lepsze wykorzystanie swojego potencjału i osiągnięcie sukcesu zarówno zawodowego, jak i finansowego. Nawyk numer 10. Stała strefa komfortu. Pozostawanie w stałej strefie komfortu, unikanie wyzwań i ryzyka zawodowego oraz osobistego może poważnie ograniczać nasz potencjał rozwojowy i zdolność do osiągania sukcesów finansowych. Osoby, które unikają zmiany i trzymają się znanych i bezpiecznych rutyn, mogą przegapić okazję na rozszerzenie umiejętności, zdobycie nowych doświadczeń zawodowych oraz zwiększenie swojego kapitału intelektualnego. Stagnacja w komfortowej strefie często prowadzi do utrzymywania się w jednostajnym miejscu zawodowym oraz braku innowacyjności, co w dłuższej perspektywie może przekładać się na ograniczone możliwości kariery oraz finansowego rozwoju. Dlatego warto regularnie wychodzić ze strefy komfortu, podejmować wyzwania i eksplorować nowe ścieżki rozwoju, co pozwoli nam rosnąć zarówno zawodowo, jak i osobowo. Nawyk numer 11. Brak zdolności negocjacyjnych. Nieumiejętność skutecznej negocjacji warunków umów, zarobków czy cen może prowadzić do mniejszych możliwości finansowych oraz zawodowych. Osoby, które nie rozwijają umiejętności negocjacyjnych, często akceptują warunki, które mogłyby być bardziej korzystne, gdyby potrafiły efektywnie negocjować. Brak tej umiejętności może prowadzić do gorszych wynagrodzeń, mniej korzystnych umów biznesowych czy ograniczeń w budowaniu silnych relacji zawodowych. Z kolei posiadanie zdolności negocjacyjnych pozwala nie tylko na uzyskanie lepszych warunków finansowych, ale również na budowanie zaufania i zdobywanie szacunku w środowisku zawodowym. Dlatego warto inwestować czas i wysiłek w rozwijanie umiejętności negocjacyjnych, co może mieć istotny wpływ na nasze sukcesy zawodowe i finansowe. Nawyk numer 12.
Nieustające narzekanie. Skupianie się na problemach zamiast szukać rozwiązań i możliwości może prowadzić do utrzymywania się w negatywnej spirali oraz ograniczać naszą zdolność do rozwoju osobistego i zawodowego. Osoby, które często narzekają na sytuacje życiowe, finansowe czy zawodowe, mogą tracić energię i czas na konstruktywne działania. Negatywne podejście do życia może również wpływać na relacje z innymi ludźmi oraz na percepcję samego siebie jako osoby skutecznej i zdolnej do osiągania sukcesów. Zamiast tego, warto kłaść większy nacisk na pozytywne podejście do rozwiązywania problemów, poszukiwanie alternatywnych ścieżek oraz skupianie się na rzeczach, na które mamy wpływ. Przyjmowanie proaktywnego podejścia do życia pozwala na wykorzystanie własnego potencjału oraz tworzenie pozytywnych zmian zarówno w życiu osobistym, jak i zawodowym. Nawyk numer 13. Brak wizji. Brak klarownych celów życiowych i zawodowych może prowadzić do braku motywacji oraz niezdolności do skoncentrowania się na długoterminowym rozwoju. Osoby, które nie określają jasno swoich aspiracji i celów, mogą łatwo zagubić się w codziennych rutynach i reaktywnie reagować na życiowe wyzwania. Brak wizji może również prowadzić do utraty kierunku oraz poczucia sensu w podejmowanych działaniach, co może wpływać na poczucie satysfakcji oraz spełnienia zawodowego i osobistego. Dlatego istotne jest regularne refleksyjne określanie swoich priorytetów i celów, co pozwala na konsekwentne dążenie do ich realizacji oraz na adaptację do zmieniających się warunków życiowych. Posiadanie jasno określonych celów życiowych i zawodowych pomaga w budowaniu motywacji oraz w utrzymywaniu konsekwencji w działaniach prowadzących do długoterminowego sukcesu. Nawyk numer 14. Brak zdrowego stylu życia. Zaniedbywanie zdrowia fizycznego i psychicznego może mieć negatywny wpływ na naszą wydajność zawodową oraz na zdolność do podejmowania odpowiednich decyzji finansowych. Osoby, które nie dbają o swoje zdrowie, mogą doświadczać chronicznego zmęczenia, obniżonej koncentracji oraz pogorszenia samopoczucia, co może prowadzić do zmniejszenia efektywności pracy i podejmowania decyzji. Zaniedbanie zdrowia psychicznego również może prowadzić do stresu, lęku czy depresji, co dodatkowo komplikuje zarządzanie codziennymi obowiązkami i planowaniem przyszłości finansowej. Dlatego ważne jest dbanie o równowagę między pracą a życiem osobistym, w tym regularne ćwiczenia fizyczne, zdrowa dieta, odpowiednia ilość snu oraz praktyki mające na celu redukcję stresu. Inwestowanie w zdrowy styl życia nie tylko poprawia nasze zdrowie fizyczne i psychiczne, ale także wspiera naszą wydajność i zdolność do podejmowania mądrych decyzji, co przekłada się na lepsze zarządzanie naszymi finansami oraz życiem zawodowym. Nawyk numer 15.
Brak planu awaryjnego. Brak gotowości na nieoczekiwane wydatki czy nagłe zmiany sytuacji finansowej może prowadzić do poważnych trudności i stresu. Osoby, które nie mają przygotowanego planu awaryjnego, mogą być narażone na konieczność zadłużania się lub sprzedaży majątku w przypadku utraty pracy, nagłego problemu zdrowotnego lub innej kryzysowej sytuacji. Brak zabezpieczenia na nieprzewidziane wydarzenia może również prowadzić do długotrwałych konsekwencji finansowych oraz ograniczenia możliwości osiągania długoterminowych celów życiowych. Dlatego kluczowe jest tworzenie funduszu awaryjnego, który pokryje od 3 do 6 miesięcy miesięcznych wydatków oraz regularna ocena i aktualizacja planu finansowego w celu zabezpieczenia przed nagłymi zmianami sytuacji. Posiadanie planu awaryjnego nie tylko zapewnia poczucie bezpieczeństwa finansowego, ale również umożliwia szybsze i bardziej skuteczne radzenie sobie z nieprzewidzianymi wyzwaniami życiowymi. Dzięki, że byliście z nami. Mam nadzieję, że dzisiejsze omówienie tych 15 nawyków, które mogą prowadzić do stagnacji finansowej, było dla Was inspirujące i pomocne. Pamiętajcie, że kluczem do sukcesu jest świadome zarządzanie swoimi finansami oraz ciągły rozwój osobisty. Jeśli spodobał Wam się ten film i chcecie więcej porad dotyczących finansów osobistych oraz rozwoju zawodowego, nie zapomnijcie subskrybować naszego kanału, zostawić komentarz z Waszymi przemyśleniami oraz udostępnić ten film swoim znajomym. Wasze wsparcie naprawdę nas motywuje do tworzenia kolejnych wartościowych treści. Do zobaczenia w następnym odcinku.